Dzień doberek, pogoda nie dopisuje, ale słuchajcie, trzeba działać, nie ma miękkiej gry, nie? Dzisiaj lecimy z siatką, a w zasadzie to jest drugi dzień, kiedy lecimy z ogrodzeniem z siatki, a w zasadzie ze słupkami. No i słuchajcie, na początku mówiłem wam, że planujemy boki gdzieś tam panelowe, część z przodu panelowe i murowane z przodu, no ale koszty stali i wszystkich ogrodzeń są takie, a nie inne, więc musieliśmy zdecydować się na wersję nieco budżetową, ale aczkolwiek nam to jakoś bardzo nie przeszkadza, bo i tak planujemy wszędzie dookoła tuje, więc to wszystko sobie fajnie zarośnie i tej siatki tak naprawdę nie będzie widać. Tata przyjechał, teraz tam sobie rozkłada wszystko. Ja mam chwilę, żeby sobie pogadać do kamery, pokazać wam co i jak, no i za chwilę będziemy już pokazywać wam, jak działamy tutaj z tyłem i z bokiem. Wczoraj nie nagrywałem, bo powiem wam, była tak straszna pogoda, tak wiało, było tak zimno, że to w ogóle mijało się z celem. No i też troszeczkę sobie kombinowaliśmy, bo jedyne doświadczenie, jakie mamy z siatką, to z siatką leśną. <laughs> No, zobaczcie, cały najdłuższy bok tak naprawdę razem tutaj, znaczy razem, od sąsiada mamy gotowy. No prawie, nie mamy tutaj ostatniego słupka, tych słupków takich naciągowych, które sobie robiliśmy. No i zobaczcie, tutaj jest poziom taki, że no niestety nie ma jednej linii, więc też troszeczkę kombinowaliśmy, jak to zrobić, żeby było najładniej. Nie chcieliśmy robić tego kaskadowo, czyli wiecie, że słupek, potem poziom niżej, kilka słupków i tak dalej, bo po prostu nam się to nie podoba. To jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, nie ma też takich spadów, żeby tak robić, więc zrobiliśmy sobie na takiej zasadzie, że od przodu jest najniżej, zaraz tam przyjdziemy, więc w dużym powiększeniu nasz płot wygląda tak, tak i tak, bo tutaj dół też jest po prostu niżej. Na początku musieliśmy przestawić płot, co nam też, w sensie ten tymczasowy, co nam też zajęło półtorej godzinki, no bo ten gamoń musi też biegać i to nie może być tak, że nie możemy go puszczać. No bo słuchajcie, robimy sami gdzieś tam w wolnym czasie i tak dalej, więc no to nie da się zrobić tego w 2-3 dni, więc to będzie trwało troszeczkę dłużej, dlatego musieliśmy ten płot sobie przestawić. Siatkę, jaką kupiliśmy, 1,50 m, czarne słupki, czarna siatka, czarny drut, wszystko czarne. Z przodu panelowe też będzie czarne. I siatkę zamówiliśmy ze strony z neta, bo po prostu jest najtaniej, taniejdrut.com chyba tak się nazywa. Wrzucę wam link po prostu w opisie. Nie pamiętam teraz, były trzy rodzaje słupków, jeżeli chodzi o grubość ścianki. Zobaczcie. Wybrałem ten średni, nie ten najcieńszy, nie ten najgrubszy, tylko ten średni i powiem wam, że są naprawdę solidne. Spodziewaliśmy się czegoś innego, a przyszły naprawdę solidne słupki. No i jak to zrobiliśmy? Zaraz będziecie oczywiście widzieć dalej. Natomiast wyznaczyliśmy sobie właśnie pierwszy słupek i drugi słupek w tym takim skosie. U góry pociągnęliśmy sobie linkę i do tego po prostu osadzaliśmy słupki. Zaraz betoniarę musimy wytargać. Na tą całą długość poszły 4 worki cementu chyba tylko, więc spoko. Kupiliśmy też wiertnicę, w ogóle zaraz wam pokażę. Wiertnica tak się prezentuje, 9,5 stówki chyba dałem. Wiercimy tutaj, słupki wierciliśmy tym średnim świdrem, ale za chwilę z tyłu, z racji tego, że tam było nasypane i tak dalej, to zrobimy sobie po prostu większą objętość, wejdzie więcej betonu, żeby to wszystko było stabilniejsze. Także co, to tak słowem wstępu, jak wyglądał wczorajszy dzień, co udało się zrobić i jak to wszystko będzie wyglądało. A teraz zabieramy się za drugą stronę. Trzeba przestawić płot, a z tyłu tego płotu, może przejdziemy jeszcze do tyłu, z tyłu tego płotu przestawiać nie będziemy, bo po prostu sobie odejdziemy troszeczkę od tych drzew. A, no i zobaczcie, porządek już się większy zrobił. Zniknęły wszystkie deski i tak dalej. Sąsiad podjechał, chciał do palenia. Tam na 3 razy z koparką chyba. I ogarnęli temat, zabrali wszystko. Robi się coraz, coraz ładniej. No dobra, i zobaczcie, tutaj jeżeli chodzi o tył, ten słupek jeszcze ostatni został, zaraz będziemy sobie go też osadzać. Zrobimy sobie po prostu linię prostą przed drzewami. Co prawda tam jest nasza działka, no ale są drzewa, jakieś krzaki, no nie będę tego wycinał, tam też jest spad, więc bez sensu. Zobaczcie, jaki podmokły teren jest z tyłu, nie? No i o ile na przykład tutaj, zobaczcie, jest rodzimy teren, że tak się mu wyrażę, no to tutaj już spadał, był spadek i jest nasypane, jak możecie zobaczyć. O, tutaj coś wywiało. Jak możecie zobaczyć, tyle ziemi jest nasypane, więc żeby to wszystko było stabilniejsze, tutaj wleci ten największy świder i myślę, że powinno być spoko. Problem będziemy mieli natomiast tutaj z boku, z tego względu, że tutaj też z tyłu było nasypane. Zobaczcie, tutaj też jest nasypane. Względem tamtej działki podniesione jest, nie wiem, z 20-30 cm, tam już więcej. A tutaj idzie tak, że jest na równo. Co prawda tutaj jeszcze będzie troszeczkę wyrównane, ale będziemy musieli zabrać jednak ziemi stąd. Musimy chyba jeszcze raz koparkę wziąć, żeby na chwilę podjechała. Tutaj sobie będziemy musieli to splanować i dopiero do tego robić słupki, więc wszystkiego nie uda się dzisiaj zrobić, wszystkich słupków, ale myślę, że powolutku do przodu będzie spoko. Później jeszcze Wam pokażę, jak wygląda Jak wygląda ta siatka. Słupki dajemy co 2,5 metra. Tak to wychodzi idealnie. Mamy przygotowany wymiar łaty, więc tylko łatę przekładamy, wiercimy, rozciągamy sznurek i idzie jak złoto. Teraz już, bo wczoraj się trochę grzebaliśmy, ale teraz już będzie w porządku. Dobra, idziemy przestawiać płot i zaraz do Was wracamy. Z tyłu mamy sznurek już przeciągnięty pod linię ogrodzenia. No i powiem Wam, że tutaj, tak jak widzicie, tam jest, skończy się moja działka, no ale zostawiamy po prostu, oddajemy troszeczkę w cudzysłowie tej działki, żeby tutaj sobie te drzewa rosły, żebyśmy mogli bez problemu zrobić tą siatkę. Tam po drugiej stronie tak samo ten narożnik zostawiamy, no bo gdybyśmy mieli przeciągnąć ten sznurek w linii prostej, no to te wszystkie krzaki, drzewa, no byłoby to po prostu niewykonalne. A że działka jest duża, nie musimy walczyć o każdy metr, bo i tak jest za dużo. No to tak zostawiamy. Tu i tak nic nie będzie, teren jest podmokły, więc niech to sobie wszystko rośnie. I tak mamy plan tutaj z tyłu zrobić taki jakiś sobie tam mini lasek. Zobaczymy jak to wyjdzie. Płot jest przełożony, siatka jest przełożona. Możemy teraz zacząć wiercić dziury. A, no i właśnie mamy zrobiony wymiar. Zaraz Wam pokażę, zwykła deska w sumie. I od tej deski wiercimy co 2,5 metra. Świder większy założony. Jeżeli chodzi o cenę, słuchajcie, siatki, za całą siatkę, wszystkie słupki zapłaciliśmy coś ponad 4000. Z tym, że jeszcze oczywiście z sąsiadem się udało dogadać tak, że po prostu ten najdłuższy bok, który razem dzielimy, bo ta działka jest już sprzedana, to po prostu dzielimy na pół, a robotę ja biorę na siebie. A jeżeli chodzi o robotę, to tak jak się dowiadywałem, to cena za metr montażu siatki, samej roboty, 40 zł u nas od kilku firm, a 45 z betonem. No to jeśli ja tutaj mam 70, 50 i 40, to jest to 160 metrów. 160 metrów razy 40, nie wiem ile to jest, ale dużo. <laughs> Także sobie powolutku działamy.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's
Ojejku, powiem wam, że teren nie za ciekawy do wiercenia, bo tutaj wszędzie są korzenie. No ale jakoś tutaj sobie Działamy, tam jeszcze ze trzy dziury. Trzy dziury zostały, no a tutaj tak naprawdę cały tył, no to jest nasypana ziemia z jakimiś tam właśnie o, kamieniami, plus do tego jeszcze jakieś korzenie, jakieś obalone wcześniej drzewa i tak dalej, więc jest naprawdę, naprawdę ciężko. Daliśmy trochę odpocząć wiertnicy, żeby się nie zajechała, nie? Bo teren jest naprawdę fajny, o ile tamta strona szła w spoko, bo tam piaski tak naprawdę, jakiś kamień się zdarzył tylko, no to niestety tutaj tył korzenie, a przód front to w ogóle jest kosmos, same kamienie. Jak coś, to siatka nie jest cała moja, bo sąsiad też sobie zażyczył, w sensie chciał, żeby mu zamówić, bo najprawdopodobniej też będziemy mu tą siatkę robić, nie? Całe akcesoria oczywiście, czyli obejmy okrągłe, napinacze tutaj do drutu, kapturki, śruby, gdzieś jest jeszcze mamy, tam jest drut, pręty napinające i jeszcze takie do skośnych słupków, kapturki. Dobra, nosimy słupki, działamy dalej. Osadzone są słupki, one nie są skrajne, tylko 2,5 metra wymierzone od rogu, z tego względu, że nie wiemy jeszcze, jak będzie wychodził tamten bok, więc zrobiliśmy sobie od tego. Osadzone tak, żeby się nie ruszały. No i lineczka puszczona góry 2,5 cm od góry. Słupek od góry do ziemi 160 cm, z tego względu, że tu przychodzi jeszcze kapturek, więc siatka będzie troszeczkę niżej. Będzie także pod kapturkiem, tak nam się podoba. No i na ziemi, żeby nie szorowała, nie była w ziemi, ta siatka też będzie tam ze 3-4 cm pewnie u góry. Dwa sznurki na dole, u góry i według tego lecimy już kolejne słupki. Zalewamy po prostu betonem, wkładamy słupek, pionujemy i lecimy dalej. Jeżeli od razu będą pytania, 3 do 1, proporcja piachu do cementu i wody tyle, ile tam wychodzi. Zaraz będzie taczka gotowa.
One thing that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
I voilà. Prosta robota. Jak się wie już co się robi, to jest prosto. Lecimy do końca. Siemaneczko, kolejny dzień i już ostatnia strona. Jeżeli chodzi o naszą siatkę, powiem wam, że teraz to człowiek mógłby robić to zawodowo, bo idzie petarda, tak jak z tamtą stroną się męczyliśmy, tak teraz już tutaj, z tyłu i tu człowiek wie, o co chodzi, cyk, cyk, cyk i ogarnięty temat, nie? Także spoko. Co prawda nie będziemy robić siatki jeszcze dzisiaj, no bo te słupki muszą wyschnąć, w sensie nie mówię o tych, ale nie mamy jeszcze narożnych porobionych, ale przymierzymy sobie dzisiaj siatkę, zobaczymy, jak ją się tam montuje. Za chwilę też pokażemy wam, jak montować te skośne, takie podtrzymujące, bo je daje się właśnie na rogu, plus co chyba 35 metrów, więc my damy po prostu na środku, nie? Także za chwilę to zobaczycie. Tak, tylko chciałem wam pokazać, że lecimy dalej, że coś tam robimy. A za chwilę będzie trochę nowości. Dobra, słuchajcie, przyszła pora na słupki skośne. Wszystko mamy już przygotowane. Chodźcie, zobaczcie tutaj. Montujemy generalnie co 35 metrów. No ale my tutaj z tyłu mamy około 40 metrów, więc po środku też wzmocnienie takie robimy, zostało przewidziane. Nasz system przewiduje takie właśnie tutaj dwie obejmy, kapturek złączone śrubą i wszystko idzie tutaj w ten sposób pod skosem. Zaraz zalejemy dziurę betonem, gdzieś tam przyłożymy jeszcze kamień i będzie trzymało ze 100 lat, nie? Na takiej wysokości, nie wiem ile to tak ze 30 cm tutaj jest, tak to sobie dajemy, więc na środku, na całej długości dodatkowo tam możemy podejść.
200.
Słupki narożne też wzmacniamy. Ja tutaj sobie wymyśliłem tak, że chciałbym mieć dostęp jeszcze do dosyć sporego kawałka ziemi z tyłu, więc tutaj jeszcze też damy jeden wspornik i naciąg tak naprawdę będzie od tego słupka do końca. Natomiast tutaj jakoś na sztywno sobie tą siatkę zrobię, żeby po prostu tutaj sobie otwierać. Taka budżetowa wersja, oszczędność, bo Musiałbym tutaj bramę zrobić, furtka byłaby za mała, bo tak myślę przyszłościowo, że będzie jakiś traktorek i tak dalej do trawy, więc żeby sobie tutaj cofać i kompostownik cały tutaj wrzucać, jakieś gałęzie, trawy i tak dalej, więc na sztywno będzie, siateczkę będę tylko sobie zdejmował i picobello. Zobaczcie, tutaj cała ta część jest gotowa, zrobiona, schnie sobie, a teraz właśnie działamy z tymi poprzeczkami i będzie można zabierać się za słupki frontowe, panelowe, no i tutaj za siatkę.
Może powiedz, co dzisiaj odkryliśmy.
Co? A, odkryliśmy jajeczka, że są w środku, także żyje. Wszystko żyje na naszej działce i o to chodzi.